Powiedz szczerze, ile czasu dziennie spędzasz używając mediów społecznościowych? Ile to jest? Godzina? Dwie? Trzy? Może pięć? Dlaczego to robisz? Jaki masz w tym cel? Czy nie widzisz tego, że twoi rówieśnicy również zatracają się w tym samym uzależnieniu co ty? Nie pomyśl sobie, że to będzie kolejny nudny wykład o tym, jak szkodliwe one są, lecz ostrzeżenie, o którym musisz pamiętać, jeżeli chcesz wreszcie przejąć kontrolę nad swoim własnym życiem. Z używaniem mediów społecznościowych jest tak jak z nałogiem. Zaczyna się od kilku niewinnych minut i kilku niewinnych postów, a kończy się na kilku zmarnowanych godzinach twojej młodości, których już nigdy nie odzyskasz i za które nic nie otrzymasz w zamian. Pamiętaj też o tym, że w wieku piętnastu szesnastu lat masz największy wpływ na swoje życie i to te właśnie lata decydują o reszcie twojego życia. Ja nazywam się Bartek i jestem tu, by pomóc Ci pokonać swoje słabości. Musisz wiedzieć o tym, że z tym problemem boryka się zdecydowana większość populacji. Wystarczy, że rozejrzysz się wokół siebie. Ile osób podczas jazdy w autobusie, wolnej chwili w pracy czy przerwie w szkole używa telefonu, wchodzi na media społecznościowe i ogląda bezsensowne filmy? Pewnie zastanawiasz się teraz, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego ludzie w każdej wolnej chwili używają mediów społecznościowych. Po pierwsze, trzeba pamiętać o tym, że są one bardzo uzależniające, a ludzie mają za słabą wolę, żeby się od nich powstrzymać. Ludzie też błędnie przekonują samych siebie, że w sumie te media społecznościowe to nie są aż tak szkodliwe, a pięć, dziesięć czy piętnaście minut wcale nie zaszkodzi. No ale musimy też pamiętać o tym, co mówiłem przed chwilą. Zaczyna się od kilku niewinnych minut, a kończy na kilku zmarnowanych godzinach. Ludzie też błędnie interpretują zagrożenia, które wynikają z nadmiernego używania mediów społecznościowych. Pierwszym z nich jest za duża ilość tymczasowej dopaminy, która wydziela się podczas takiej sesji scrollowania. Musisz też wiedzieć o tym, że podczas takich dwóch godzin używania mediów społecznościowych i scrollowania wydziela się tyle samo dopaminy, ile normalnie wydzieliłoby się przez cały dzień. Słowem klucz tutaj jest dopamina tymczasowa. Oznacza to, że po odłożeniu telefonu czy włączeniu takiego TikToka czy Instagrama, jej poziom drastycznie spada minutę czy dwie po i mózg stara się o więcej, stara się zyskać jej więcej, więc namawia cię do tego, żeby jeszcze raz wziąć telefon do ręki i jeszcze raz zacząć scrollować. Powoduje to swoiste błędne koło. No bo bierzesz telefon do ręki, żeby poczuć się lepiej, żeby coś pooglądać sobie, żeby trochę zabić czas, no i przez godzinę, dwie go używasz. Ale po skończeniu takiej sesji, można powiedzieć, scrollowania, czujesz się gorzej niż na początku, no bo dopamina spadła poniżej poziomu, który był przed scrollowaniem. Oznacza to, że tak naprawdę nie dość, że straciłeś tę godzinę, dwie, trzy, to jeszcze czujesz się gorzej niż na początku. No przecież to jest absolutne szaleństwo. Nic ci to nie daje, gorzej się po tym czujesz i jeszcze straciłeś czas. Możesz teraz sobie pomyśleć, że No dobra, rozumiem, o czym on mówi, zgadzam się, ale ten film nie jest dla mnie, bo ja social mediów nie używam praktycznie wcale, a nawet jeśli to sporadycznie, no i maksymalnie godzinę dziennie. Mogę się jednak założyć, że jest to nieprawda, ponieważ średnio przeciętny człowiek zaniża swój czas spędzony na telefonie czy na social mediach ponad trzykrotnie. Czyli jeśli powiedziałeś teraz, że używasz około godziny, to tak naprawdę używasz około trzech czterech godzin. No to teraz pomyśl sobie przez chwilę. Średnio trzy godziny dziennie niech będzie. Przez cały rok to jest ponad tysiąc godzin. Tysiąc godzin, które mógłbyś użyć albo chodząc na siłownię, albo ucząc się, albo pracując nad swoim biznesem, albo no, robieniem czegokolwiek, co byłoby bardziej produktywne niż no, po prostu strata tego czasu. Mógłbyś nawet pójść na spacer, spędzić czas z rodziną czy ze znajomymi, mógłbyś zrobić coś, co faktycznie polepszyłoby twoje życie, a ty tracisz go oglądając bezsensowne filmy. No i oczywiście muszę teraz przyznać, że to, co teraz oglądasz, to też jest film, ale to jest długi format. Ten film będzie miał ponad dziesięć minut, więc nie jest to taka szybka dopamina, nie jest to scrollowanie, to jest faktycznie edukacyjny film, w którym staram się nauczyć Ciebie i pomóc Ci, jak przezwyciężyć tą słabość Twoją, którą jest nadmierne używanie social mediów. Pomyśl sobie teraz przez chwilę o swoich rówieśnikach. Czy którykolwiek z nich nawet wpadłby na pomysł, żeby obejrzeć taki film, taki film, który absolutnie zniechęca Cię do tracenia czasu i oglądania mediów społecznościowych? Przecież gdyby którykolwiek z Twoich znajomych czy z Twoich rówieśników zobaczyli taki film, jestem pewien, żeby go wyśmiali i wrócili dalej do swojego scrollowania. Ale Ty, jak widać, jesteś inny i lepszy od nich. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to chcę, żebyś wiedział, że jestem z Ciebie dumny. Faktycznie umiesz przezwyciężyć swoją słabość i skupić się na czymś przez okres dłuższy niż trzy cztery sekundy. Możesz teraz się śmiać, ale to jest naprawdę rzadkość w dzisiejszych czasach. To teraz, jak usunąć social media z życia, albo przynajmniej ograniczyć czas spędzony na nich? Rada, którą zawsze będę dawał, to jest zacznij od małych kroków. Przykładem takiego działania może być odłożenie telefonu, jak idziesz do toalety, żeby nie tracić kolejnych pięciu, dziesięciu, piętnastu minut na social mediach, tylko faktycznie pomyśleć sobie o czymś, co ma znaczenie. Drugim krokiem, który jest absolutnie fundamentalny, będzie odinstalowanie aplikacji takich jak TikTok i znaczne ograniczenie używania aplikacji takich jak Instagram czy Twitter.
A teraz nie dość, że masz więcej czasu w dniu, no bo z trzech godzin zmieniłeś to powiedzmy w trzydzieści minut, to jeszcze twój mózg będzie lepiej pracował, ponieważ nie będziesz miał wszędzie tej dopaminy tymczasowej, która no dosłownie rujnuje twoje życie. No a czas, który odzyskałeś, czyli te ponad dwie godziny, możesz zastąpić czymś produktywnym, na przykład treningiem, na przykład nauką, czy pracą nad swoim biznesem, no czymkolwiek, co z-, polepszy twoje życie i zwiększy jakość twojego życia przede wszystkim. Pamiętaj też o tym, że podstawą zdrowia i dobrego samopoczucia jest sen. Więc jeżeli już ćwiczysz i medytujesz i uczysz się i pracujesz nad swoim biznesem i robisz te wszystkie rzeczy, no to ten dodatkowy czas, który właśnie odzyskałeś dzięki temu filmowi, możesz przeznaczyć na sen, no, dzięki któremu jutrzejszego poranka będziesz się czuł o niebo lepiej. Ostatnią radą na dziś będzie to, że musisz być konsekwentny w swoich działaniach. Więc jeżeli na przykład mówisz sobie, że dzisiaj nie będę oglądał żadnych social mediów, to musisz to zrobić. Nie masz wyboru. Spowoduje to, że będziesz po pierwsze bardziej samego siebie szanował, po drugie będziesz sobie nareszcie wierzył, będziesz mógł sobie zaufać i po trzecie zmniejszysz ekspozycję na social media, czyli twój mózg będzie lepiej pracował przez kolejne dni i tygodnie. No i razem z konsekwencją nieodłącznie jest trwałość, czyli musisz trwać w tym, co sobie postanawiasz. Postanowisz sobie, że przez tydzień nie oglądasz social mediów albo powiedzmy dziennie maksymalnie piętnaście dwadzieścia minut, przez tydzień, dwa, trzy to robisz, ale jak zaczynasz widzieć już zmiany, rezultaty, zaczynasz czuć się lepiej na duchu i twój umysł zaczyna lepiej pracować, nie oznacza to, że możesz nagle wrócić do social mediów i wrócić do tego, że tracisz po trzy, cztery, pięć godzin dziennie. Trwałość to klucz do sukcesu. I w tym przypadku trwałość doprowadzi cię do tego, że twój mózg będzie lepiej pracował, ty będziesz lepiej się czuł i będziesz miał więcej czasu w swoim dniu. Więc jeżeli miałbyś wynieść z tego filmu jedną lekcję, byłoby to ogranicz użycie social mediów i czas, który odzyskałeś, zastąp czymś produktywnym. Zmieni to twoje życie diametralnie o przysłowiowe sto osiemdziesiąt stopni, a po miesiącu, dwóch, trzech dosłownie mi podziękujesz. Więc jeżeli miałbyś wynieść jedną lekcję z tego filmu, byłoby to ogranicz użycie social mediów, odinstaluj te, które są niepotrzebne i czas, który odzyskałeś, zastąp robieniem czegoś produktywnego. To zmieni twoje życie na lepsze, poprawi twoje relacje ze znajomymi, będziesz lepiej się czuł, lepiej wyglądał, no i był lepszym człowiekiem. Pozdrawiam.